Mieliśmy wypadek. Uderzyła w nas kobieta. To się mogło stać wszędzie, w Polsce też.
Hey, tranquila.
Jest już karetka, ja mogę oddychać. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tranquilo, tranquilo. Strasznie boli mnie głowa i czuję mrowienie w rękach. Gaja w porządku.
Sí, güey. Con las tijeras, ábrelo.
Dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy mieliśmy wyjechać ze Stanów.
Ah, sí, ahí está.
Gdyby wyjechać z Meksyku, nie wyjedziemy i cholera wie, co się dalej stanie, ile kar będziemy płacić. Aj, proszę, jakie akcje.
¿La pierna? ¿Te duele la pierna?
Está bien.
¿Esta de acá?
Ja.
¿No te duele esta de acá o esta? ¿Ninguna de las dos?
Eh, yo siento hormigas.
Hormigas en las piernas.
Piernas, manos, cabeza.
Ok, ok.
Dobra, <laughs> będę opowiadać, co się dzieje. Nie wiem, co się stało. Walnęła w nas kobieta z boku. Nie wiem, czy kobieta, czy mężczyzna walnęła w nas auto. We mnie walnęło auto w to miejsce. Najważniejsze, że z Gają dobrze. O Jezu. Dobrze, Gaja, wszystko? Wszystko. Aj, dobra, bomberos, ja dam radę sama wysiąść. Dobra, wychodzę.